Cześć, tu Zuzia, witam Was już w dwudziestym trzecim vlogmasie. Naprawdę tak bardzo się cieszę, nie mogę uwierzyć, że jutro już jest Wigilia. Patrzcie, zostały już tylko dwa prezenciki, a więc zabieramy się za otwieranie dwudziestego trzeciego. Także otwieramy. I co tutaj jest? I mamy tutaj, nie wiem, jak to nazwać. To jest taki slime, do którego możecie wsadzić oczka i ręce i macie takiego potwora. A teraz otwieramy numerek dwudziesty trzeci z kalendarza Haribo. Dobrze, tu jest. I zobaczmy, co się tu kryje. I tu mamy żelki. I mamy tutaj owocowe żelki Merry Christmas. Tak prezentują się dzisiejsze zdobycze z kalendarzy adwentowych. Naprawdę bardzo podoba mi się ten slime'owy potwór. Jest mi bardzo smutno, ponieważ został już ostatni prezent z kalendarza adwentowego, no i ostatnie okienko w Haribo, ale i tak bardzo się cieszę, że jutro jest Wigilia, ale nasze odliczanie niestety powoli się kończy. Teraz będę jechała do mojej prababci, także odezwę się do Was później. Ja właśnie wróciłam od mojej prababci. Jeszcze zanim poszliśmy do prababci, to y, kupiliśmy obok domu mojej prababci y, makowiec w cukierni. Zjadłam aż dwa kawałki, był naprawdę pyszny, naprawdę przepyszny. Prababci nic wam nie nagrywałam, dlatego że oczywiście chciałam spędzić trochę czasu z rodziną i jeszcze przyjechaliśmy do Forum po jakieś ostatnie świąteczne zakupy. Jeśli oglądaliście vlogmasy z poprzedniego roku, to pamiętacie pewnie, że pokazywałam wam tego wielkiego złotego renifera. Ja kolejny dzień pod rząd jestem w maku, nie bierzcie ze mnie przykładu. Ja już wróciłam ze sklepu, a teraz otworzę sobie razem z wami mojego slime'owego potwora. Okej, otwieramy. I mamy tutaj tego slime'a i te akcesoria, które trzeba w niego włożyć. Więc otworzymy. Tutaj kapelusz, coś do kapelusza, ręce, buciki i twarz. Także teraz otwieramy sobie slime'a. Okej, trochę jest ciężko.
O, mam o. Okej. Opening, opening, opening. Jak taka plastelina. To jest takie połączenie gumy do żucia z plasteliną, bo to trochę wygląda jak zużyta guma do żucia. Staram się tego potwora ulepić teraz w kulkę i wczepić do niego te wszystkie akcesoria. Dobrze, lepimy kulkę. Już zrobiłam kulkę, teraz będę do niego przyczepiać rzeczy. Zaczniemy sobie od twarzy. Wczepiamy, wczepiamy, wczepiamy. Jest twarz, teraz kapelusz. Wczepiamy, jest kapelusz. Teraz trzeba włożyć do niego to coś, nie wiem co to jest. I rączki. Yy, jakim tutaj... A, tak, okej. Już mam. Jedna. Druga. A teraz buty. Jeden. Oj, odpadło mu, zaraz przyczepię. I drugi. I trzeba przyczepić jeszcze to coś. O, i mam potwora. Potwór wygląda bardzo uroczo i jest właściwie trochę podobny do tego na opakowaniu. Naprawdę bardzo fajna zabawka, można powczepiać do niego różne akcesoria i to, co macie w domu, jeśli chcecie. Naprawdę polecam. Odzywam się do Was po kilku godzinach. W tym czasie, co się do Was nie odzywałam, oglądałam sobie telewizję, byli u nas znajomi i naprawdę było bardzo fajnie. Pojadłam trochę słodkich rzeczy. Zjadłam już kolację, bo jest dwudziesta pierwsza trzydzieści, a teraz będę sobie grała na telefonie. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, to dotrwajcie też do końca, bo pod koniec będzie dla Was mała niespodzianka. Bardzo lubię słuchać takich świątecznych piosenek w okresie y, Świąt Bożego Narodzenia. Możecie napisać w komentarzach, czy wy też lubi, lubicie. Ja nie lubię taki, takich, y, takich typowych y, kolęd, tylko właśnie takie świąteczne piosenki naprawdę mi się podobają. Przebrałam się już w piżamkę, bo jest y, dwudziesta trzecia i będę już powoli kończyć tego vlogmasa. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego i jak Wam mówiłam, pod koniec miała być niespodzianka i będzie niespodzianka, bo nie ja dzisiaj zakończę vlogmas, tylko ktoś inny. Po tytule filmiku możecie się już domyślić, kto to będzie, także bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia.
Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał i do zobaczenia w ostatnim już vlogmasie. Pa, pa!